No, totalny kozak. Jeżeli ktoś w dziewięć godzin ma już pierwszą rangę, to znaczy, że jest naprawdę dobry w tą grę sto procent. Ale akurat jeżeli chodzi o takie mecze, to mogę tylko pozazdrościć temu Jelonowi. Moje cheatery, których spotykam, zazwyczaj się nade mną znęcają i nie chcą skończyć szybko gierki. Gramy na Nemka w ogóle. Ciekawe. Tam kogoś sobie... Ale nie ma ruiny, co jest super. Dokładnie. Lady Observer znowu będzie w końcu zobaczy światło dzienne. Dajemy znaki świetlne, bieli. I let's go z tym genem. A co jak ja w jeden tyś, w jeden k godzin wbijam dopiero pierwszą rangę? Nie wiem, Martencja. Ewidentnie nie masz magicznego konfigu. W ogóle nie wiem, czy naprawili tą paletę w ostatnim bugfixie, ale tej palety nie można zniszczyć od, od strony schodów. Można ją tylko kopnąć od zewnątrz, z tej strony. Od palety nie da się jej kopnąć. Co może stworzyć swojego rodzaju infinite. Ale nie wiem, może to naprawili wczoraj, w końcu wczoraj był bugfix. Naprawili to? To bardzo dobrze, irytowała mnie ta paleta. Człowiek z czerwoną rangą grał pod piwnię. Zgadnij, kim grał i czy kampił w piwni. Pachnie mi jak hag, ale mogę się mylić. Ja? No, Martencja, ja bym miał kiedykolwiek ciebie wyzywać od noba, jak ty jesteś totalnym prosem. No co ty? No niech się tutaj ganiają, a ja wrócę do mojego genka. I będę... A, bubą! O, to dobrze, to dobrze. Pamiętaj, panciako, ranga nie ma żadnego znaczenia już. Ranga nic nie oznacza. Czy ona tą Feng dalej on goni? Chyba nie. Wyskoczyli na dół. Czyli spotkam ich. Maksymalne użycie mózgu. Overcapped. Cześć, zombiaczku. Ja też, ja też.
Mm, he's a nowhere. Może mnie pogoni teraz. Nie. Tylko chciał mi wypłacić gonga. Cześć, Feng. Ale chyba odciągnąłem wystarczająco uwagę. Nice. W każdej grze ranga nie gra. No tak, tylko tu dosłownie ranga nie gra. Ona nic nie oznacza. <laughs> Nawet nie jest wyznacznikiem jakby tego, na kogo będziesz grać. O to mi chodzi. Nie dostajesz ludzi po randze. Dostajesz ludzi po M M R-ach. O, będzie chase, let's go. Feng, nie kradnij mi Nemeka, Nemesa, Nemesusa. Ja chcę z nim pościg. No, nie chce ze mną. Będzie niebezpieczne, biorąc pod uwagę możliwość wykorzystania maski. Nie było tematu. Okej. Jakiś gen na dole? Hmm. O, tam mogę zrobić. No, Nemek, Nemek jest twardy, Nemek szuka. Siemanko, Mek, witam ciebie na, <laughs> na streamie. <laughs> Na genie, byczku, jesteś prawdziwym bohaterem tej drużyny. Jaka jest szansa, że on dalej goni biele twardo i nie odpuszcza? Might be. Chyba tak, chyba dalej goni biele. Dzięki. Ostatnio widziałem fajny mem związany z Nemesisem w tej gierce, że you fucking bitch! To było głupie z mojej strony. Ale on jest sprytny. Może w końcu zacznie mnie gonić przynajmniej. Brawo, Nemek. Zaimponowałeś mi teraz.
Oj, mam nadzieję, że nikt nie sfarmił bieli bez B T K. To by było ultra smutne. O! Czy polecam swój fotel? Ogólnie tak, ale czy dokładnie ten kształt? Nie. Ale jest uparty, no. Nie odpuści. Okej. Meg, znaczy Sfenk, z drugiej strony biegnij, co ty robisz? Meg, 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 mam foreverkę! No whatever. Dobra. <laughs> What the fuck is going on? Naprawdę. Jakbym wiedział, że chcesz robić czwórkę, to bym pobiegł flashlight save'ować Meg. No ale zostałem ewidentnie ograny. Epicka czwórka, moment. Unlucky. Nie widział mnie. Przynajmniej spadnę na dół. Niech ma, niech musi podjąć... Niech musi podjąć wybór, kogo chce powiesić. <sighs> Naplutę do dupy. Siemanko Deko, witam ciebie na streamie. Cześć Biela.
O nie, wiele ma dętkę już. Jezu, Mek, spierdalaj, błagam. Aaaa! Dzięki Altai, że wpadłeś na stream, siemanko Słod. Aaaa! Maksimum mocy, maksimum mocy odpaliłem. Over nine thousand teraz lecimy. O, paletka jest tam, unlucky. Trochę się posrałem, co? Podobał się C J? <laughs> Odpalam waloną grę. Dobrze, Martencjusz, na luzie. To był epic clutch moment, guys. Epic clutch moment. I mniej więcej tak chcecie robić C J'a. Odślepiając zabójcę, chcecie odchodzić od palety. Jak on już jest prawie ślepy, przeskakujecie przez paletę. Munasaka i Martencja będzie, let's go.
Jak nie wyszło? Było perfekcyjnie. Martencjusz, what are you talking about? Chciałem do okna, ale... Ale szafka też jest super zamiast okna. Let's go. <laughs> O kurczę, god damn it. Ej, dobra, udało mi się zrobić C J Tech i Hubi Tech w jednym meczu. Czy to nie jest piękne? <laughs> To jest perfekcyjne combo. Nie może być lepiej. W tym meczu jest wszystko. To nie, panie Nemcio? O, i teraz Meg w opałach. Bohaterka Meg jest w opałach. Oj, he's a knower, big knower. No, no. No, no. Yes, yes, come on, yes, yes. Come on, yes, yes. No, nie bądź no, no. Be yes, yes. <laughs> He's a knower. <laughs> He's a knower now. He became a knower. That's right. Dobra, może użyjmy strzykawki. <gasps> Użyjmy D S-a, póki jeszcze jest. Znaczy awaryjnie użyjmy, jakby akcja ściąga-, ściągania się nie udała. <laughs> Well, the hero is dead. Żegnajcie, przyjaciele. <laughs> G G well played. <laughs> O, ten mecz był świetny. No cóż, nie zawsze trzeba uciec, żeby mecz był fajny. Naprawdę. Dlatego właśnie mam nadzieję, ukrytą nadzieję, że to, ile M M R-ów dostajemy, nie jest tylko i wyłącznie, nie bazuje tylko i wyłącznie na tym, czy uciekniemy, czy nie. Bo dla mnie akurat taki meczyk to jest definicja, po co gram w tą grę, co nie? G G guys. <laughs>